Gdy odnalazłam wiarę, uczyłam się czytać Biblię. Starałam się wypełniać słowa Pana. Później obejrzałam wiele filmów online o sądzie w dniach ostatecznych. Mówiły o tej przepowiedni z Apokalipsy. I zobaczyłem wielki biały tron i zasiadającego na nim, sprzed którego oblicza uciekła ziemia i niebo i nie znaleziono dla nich miejsca. I zobaczyłem umarłych wielkich i małych, stojących przed Bogiem. I otwarto księgi. Otwarto też inną księgę, księgę życia. I osądzeni zostali umarli według tego, co było napisane w księgach, według ich uczynków. W dniach ostatecznych Pan Jezus siada na białym tronie w białych szatach i wszyscy klękają przed Nim. Osądza każdą osobę według jej uczynków. Grzesznicy idą do piekła, by ponieść karę, a ludzie dobrzy trafiają do królestwa. Dzięki filmom miałam pewne wyobrażenie o sądzie pańskim. Uwierzyłam, że sąd w dniach ostatecznych będzie taki jak w filmach. Postanowiłam więc czynić jak naucza Pan, by wziął mnie do królestwa, gdy wróci, by nas osądzić. W 2004 tsunami zabiło w Indonezji ponad 200 tysięcy osób. Rozumiałam, że to Boży gniew, że to Bóg zapowiada nadchodzący dzień sądu. W ciągu wielu lat mojej wiary chciałam wcielać w życie nauki i słowa Pana, lecz nie potrafiłam, nie miłowałam bliźnich jak siebie samą. Złościłam się, gdy teściowa krytykowała mnie przed szwagierką. Nienawidziłam jej. Miałam jej to za złe. Pragnęłam bogactwa i szłam za trendami. Biblia mówi: bądźcie więc świętymi, bo ja jestem święty. Bóg jest święty, Jego oblicza nie ujrzy ktoś nieświęty. Amen. Grzeszyłam i wyznawałam winy. Nie wyzbyłam się grzechu. Czy Pan wtrąci mnie do piekła, gdy powróci? Pytałam pastorów, jak rozwiązać problem grzechu. Mówili mi, jeśli modlimy się do Pana i żałujemy za grzechy, to On nam wybacza. To jednak nie rozwiązało problemu. Grzeszyłam i wyznawałam winy. Bałam się zawsze, kiedy zgrzeszyłam. Pan przyjdzie, by osądzić czyny każdego z nas w dniach ostatecznych. Jeśli wciąż będę grzeszyć, zostanę osądzona i potępiona. Jak wejdę do królestwa? Czułam wielki niepokój.
W 2018 mój mąż zaczął spotkania online. Wyglądał na szczęśliwego i jeszcze bardziej angażował się w wiarę. Byłam ciekawa, o czym mówi się na tych zgromadzeniach. Pewnego razu mąż powiedział: Pan Jezus wrócił jako Bóg Wszechmogący i dokonuje dzieła osądzania. Byłam bardzo wstrząśnięta. Jeśli Pan Jezus powrócił, to zasiada na wielkim białym tronie w niebie i osądza każdego z nas. Nigdy czegoś takiego nie widziano. Więc jak mógł się zacząć sąd w dniach ostatecznych? Spytałam męża, a on się roześmiał i powiedział: Boży sąd w dniach ostatecznych jest inny niż sobie wyobrażamy. Bóg przyszedł w ciele i wyraża prawdę, żeby nas osądzić. Miałam mnóstwo wątpliwości. Jak Pan może nas osądzić za pomocą słów? Nigdy żaden pastor o czymś takim nie mówił. Mąż niedawno przyjął dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych. Nie umiał mi wyjaśnić, lecz umówił spotkanie z członkami Kościoła Boga Wszechmogącego. Na początku nie chciałam, ale wiedząc, że jest człowiekiem rozważnym i szczerym w swojej wierze, że wierzy, iż Pan powrócił i dokonuje dzieła osądzania, uznałam, że musi mieć powód. Chcąc dowiedzieć się, czy Pan naprawdę wrócił, zgodziłam się na udział w spotkaniach. Na jednym z tych spotkań siostra Lee odpowiedziała na moje pytanie. Sąd Wielkiego Białego Tronu z Apokalipsy to wizja, jaką ujrzał Jan na wyspie Patmos. To proroctwo dzieła Boga w dniach ostatecznych, a nie opis faktów. Nasze pojęcia nie pomogą nam pojąć tego proroctwa. Biblia mówi, to przede wszystkim wiedząc, że żadne proroctwo Pisma nie podlega własnemu wykładowi. Nie z ludzkiej bowiem woli przyniesione zostało kiedyś proroctwo, ale święci Boży ludzie przemawiali prowadzeni przez Ducha Świętego. Musimy mieć bogobojne serca w obliczu proroctw. Proroctwa pochodzą od Boga, są tajemnicą. Tylko Bóg może ją wyjawić.
Amen.
Ludzie pojmują je dopiero, gdy już się wypełnią. Rozumiejąc je dosłownie, ograniczamy dzieło Boga i obrażamy Go.
Racja.
Faryzeusze odczytywali Pismo dosłownie. Wyobrażali sobie, że Mesjasz urodzi się w pałacu i obejmie władzę. A było wręcz przeciwnie. Pan wcale nie urodził się w pałacu, ale w stajence jako syn cieśli i nie objął władzy. Faryzeusze obstawali przy swoich pojęciach i nie uznali Pana za Mesjasza.
Widzieli, że Jego słowa i dzieło mają autorytet i moc i że pochodzą od Boga, a jednak Go odrzucili i potępili. Doprowadzili do Jego ukrzyżowania, obrazili Jego usposobienie, a On ich przeklął i ukarał.
Tak jest.
Musimy wyciągnąć z tego naukę i nie próbować pojąć proroctw czy ograniczać dzieła Boga.
Tak.
Słowa tej siostry przyniosły mi oświecenie, zgadzały się z Biblią. Proroctwa pochodzą od Boga, a Jego myśli są wznioślejsze od myśli ludzi, tak jak Jego mądrość.
Amen.
Tylko Bóg wie dokładnie, jak wypełnią się proroctwa. Jak człowiek mógłby pojąć dzieło Boga?
Racja.
Pojęłam, że swoimi pojęciami nie mogę ograniczać dzieła Boga. Spytałam. Mówisz, że Bóg wcielony przyszedł na ziemię w dniach ostatecznych, wyraża prawdę i osądza. Co to oznacza? Jak to się wiąże z sądem wielkiego białego tronu z Biblii? Siostra przywołała te oto wersety. I zobaczyłem innego anioła lecącego środkiem nieba, który miał Ewangelię wieczną, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi, wszystkim narodom, plemionom, językom i ludom. Mówiącego donośnym głosem: bójcie się Boga i oddajcie Mu chwałę, bo przyszła godzina Jego sądu. Bo Ojciec nikogo nie sądzi, lecz cały sąd dał Synowi. I dał Mu władzę wykonywania sądu, bo jest Synem Człowieczym. Kto mną gardzi i nie przyjmuje moich słów, ma kogoś, kto go sądzi. Słowo, które ja mówiłem, ono go osądzi w dniu ostatecznym. I z pierwszego listu Piotra. Nadszedł bowiem czas, aby sąd rozpoczął się od domu Bożego.
Amen.
Następnie powiedziała: te wersety mówią, który miał Ewangelię wieczną, aby ją zwiastować mieszkańcom ziemi. Bo przyszła godzina jego sądu. Sąd rozpoczął się od domu Bożego. Bóg przychodzi na ziemię w dniach ostatecznych, by dokonać osądzania. Jeden z wersetów mówi: lecz cały sąd dał Synowi. Syn i Syn Człowieczy to ktoś zrodzony z człowieka, zwykły człowiek. Jak Pan Jezus, który choć wygląda zwyczajnie, ma w sobie Ducha Bożego i boską istotę. Ducha Bożego i jego ciała duchowego nie można zwać Synem Człowieczym. Te wersety dowodzą, że Bóg wcieli się jako Syn Człowieczy w dniach ostatecznych, by wyrazić prawdę i dokonać sądu. A sąd ten zacznie się od domu Boga. Oznacza to, że ci, którzy słyszą głos Boga i stają przed Jego tronem, będą sądzeni pierwsi. Siostra przeczytała słowa Boga Wszechmogącego.
Bóg nie osądza każdego człowieka z osobna, nie sprawdza jednego po drugim. To nie byłoby dziełem sądu. Czy zepsucie ludzkości nie jest takie samo? Czy istota ludzka nie jest taka sama? Osądowi podlega zepsuta istota ludzkości, istota ludzka zepsuta przez szatana i wszystkie grzechy człowieka. Bóg nie sądzi błahych i nieznaczących wad człowieka. Dzieło osądzania jest reprezentatywne, nie jest przeznaczone dla konkretnej osoby. Polega na osądzeniu grupy ludzi, co ma reprezentować osąd całej ludzkości. Osobiście wykonując swoje dzieło na grupie ludzi, Bóg w ciele używa dzieła jako symbolu dzieła całej ludzkości, które potem się rozprzestrzenia. Takie jest również dzieło sądu. Bóg nie osądza pewnego rodzaju czy też grupy ludzi, ale ocenia nieprawość całej ludzkości, na przykład sprzeciw, brak szacunku człowieka wobec Boga lub przeszkadzanie w dziele Bożym. Osądzeniu podlega istota sprzeciwu ludzkości wobec Boga, a to dzieło jest dziełem podboju w dniach ostatecznych. Dzieło i słowo wcielonego Boga, których świadkiem jest człowiek, to sąd przed wielkim białym tronem w dniach ostatecznych, który człowiek dawniej sobie wyobrażał. Dzieło, które jest obecnie wykonywane przez wcielonego Boga, to osąd przed wielkim białym tronem.
Amen.
Amen.
Przeczytam następny.
Dobrze.
Dzisiejsze dzieło podboju ma pokazać, jaki będzie koniec człowieka. Dlaczego mówię, że dzisiejszy osąd i karcenie to sąd przed wielkim, białym tronem dni ostatecznych? Czyż tego nie dostrzegasz? Dlaczego dzieło podboju jest ostatnim etapem? Nie po to, by ujawnić koniec każdej klasy ludzi? Nie po to, by wszyscy mogli w czasie dzieła podboju przez sąd ukazać swe prawdziwe oblicze i zostać podzieleni według rodzaju? Zamiast podbój ludzkości, lepiej mówić, że to ukazanie końca każdej z klas ludzi. To osądzenie ludzkich grzechów, ujawnienie różnych klas ludzi i tym samym rozstrzygnięcie, czy są oni źli, czy sprawiedliwi. Po dziele podboju będzie nagradzanie dobra i karanie zła. Ludzie posłuszni, ci całkiem podbici przejdą do kolejnego kroku, szerzenia dzieła Bożego we wszechświecie. Niepodbici zostaną wtrąceni w ciemność, gdzie czeka nieszczęście. Tak zostaną podzieleni według swego rodzaju. Źli trafią do grupy złych i nie ujrzą słońca. A sprawiedliwi spotkają się z dobrem i otrzymają światło, w którym żyć będą wiecznie.
Amen. Mogę czytać dalej?
Amen.
Tak.
Wielu ludzi może wcale nie obchodzić to, co mówię. Jednak powiem każdemu tak zwanemu świętemu, który podąża za Jezusem, że kiedy zobaczycie Jezusa zstępującego z nieba na białym obłoku na własne oczy, będzie to publiczne pojawienie się Słońca Sprawiedliwości. Może będzie to dla ciebie czas wielkiej ekscytacji, jednak powinieneś wiedzieć, że kiedy będziesz świadkiem zstępowania Jezusa z nieba, to będzie czas, kiedy ty zstąpisz do piekła, aby ponieść karę. Będzie to czas końca Bożego planu zarządzania i właśnie wtedy Bóg nagrodzi dobrych i ukarze niegodziwych. Bo sąd Boży skończy się, zanim człowiek zobaczy znaki, ponieważ istnieje tylko wyrażenie prawdy. Ci, którzy przyjmują prawdę i nie szukają znaków, a tym samym zostali oczyszczeni, wrócą przed tron Boży i trafią w objęcia Stwórcy. Tylko ci, którzy trwają w przekonaniu, że Jezus, który nie jeździ na białym obłoku, jest fałszywym Chrystusem, podlegają wiecznej karze. Bo wierzą tylko w Jezusa, który pokazuje znaki, ale nie uznają Jezusa, który głosi surowy sąd i wskazuje prawdziwy sposób życia. I właśnie dlatego Jezus rozprawi się z nimi, gdy otwarcie powróci na białym obłoku. Są zbyt uparci, zbyt pewni siebie, zbyt aroganccy. Jak tacy degeneraci mają zostać nagrodzeni przez Jezusa? Amen. Bogu dzięki.
Dziękujemy Bogu.
Następnie siostra powiedziała: Bóg inaczej osądza w dniach ostatecznych niż myślimy. Wyobrażamy sobie, że wszyscy klęczą, a Bóg obnaża nasze grzechy i decyduje, kto pójdzie do nieba, a kto do piekła. Gdyby Bóg tak osądzał, nikt nie zasłużyłby na królestwo.
Prawda.
Szatan nas skaził i wypełnił szatańskimi skłonnościami. Więc jeśli wierzymy w Pana, możemy czynić dobro, być życzliwi, głosić Ewangelię i pracować dla Niego. Ale mamy grzeszną naturę. Grzeszymy i spowiadamy się, nie słuchamy nauk Pana.
Prawda.
Gdy Pan nie robi tego, co chcemy, obwiniamy Go. Kłamiemy i oszukujemy dla własnych korzyści i prestiżu. Gdy nasz interes jest zagrożony, czujemy nienawiść i mścimy się na innych.
Biblia mówi, świętości, bez której nikt nie ujrzy Pana. Czy tacy grzesznicy jak my wejdą do Królestwa Niebieskiego? Gdyby Bóg osądził nas na podstawie naszego postępowania, czy nie ukarałby nas i nie unicestwił?
Tak.
By wybawić ludzkość od grzechu raz na zawsze, Bóg znów wcielił się w Syna Człowieczego i przyszedł potajemnie w dniach ostatecznych. To Bóg Wszechmogący, który osądza i obmywa ludzkość. To jest sąd wielkiego białego tronu z Apokalipsy. Bóg dokonuje dzieła sądu, staje się ciałem i wyraża prawdę, by obmyć i zbawić ludzi, stworzyć grupę zwycięzców. Później ześle katastrofy, nagrodzi dobrych i ukarze złych, niszcząc ten zły stary wiek. Na koniec ukaże się wszystkim i dzieło osądzania dobiegnie końca.
To prawda.
Tak.
Kiedy nadejdą wielkie katastrofy, sąd wielkiego białego tronu nie rozpocznie się, ale się zakończy. Wtedy ci, których zepsute usposobienie zostało obmyte przez sąd Bożymi słowami w czasie sekretnego dzieła, przetrwają te katastrofy i Bóg powiedzie ich do swojego królestwa.
Amen.
Dziękujmy Bogu.
Tych, którzy potępili Boga Wszechmogącego w czasie Jego sekretnego dzieła, zmiotą klęski, to kara wśród płaczu i zgrzytania zębami. Słowa te oświeciły moje serce. Inaczej wyobrażałam sobie sąd Boży w dniach ostatecznych. Myślałam, że Bóg będzie sądził ludzi z wysokości wielkiego białego tronu, posyłając ich do nieba lub do piekła. Sąd Boży odbywa się etapami. Najpierw Bóg wyraża prawdę, by obmyć ludzi z grzesznej natury. Zbawia ich, dając szansę na pokutę zmianę.
Tak.
Tak.
Później ukazuje się jawnie, by nagrodzić dobro i ukarać zło. Moje wyobrażenie wielkiego białego tronu to scena zakończenia Bożego Sądu. Jeśli dopiero wtedy przyjmę dzieło Boga w dniach ostatecznych, będzie za późno. Stracę szansę na zbawienie.
Zgadza się.
Zgadza się.
Chciałam poznać dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych. Więc zapytałam siostrę, jak Bóg osądza i obmywa ludzi swoimi słowami. Przeczytała mi ten fragment słów Boga Wszechmogącego.
Dobrze.
Świetnie.
W dniach ostatecznych Chrystus używa różnych prawd, by uczyć człowieka, obnażyć jego istotę, analizować jego słowa i czyny. Te słowa obejmują różne prawdy. Ludzki obowiązek to jak człowiek ma okazywać posłuszeństwo Bogu, jak ma okazywać Mu wierność, jak urzeczywistniać zwykłe człowieczeństwo oraz mądrość i usposobienie Boże i tak dalej.
Te słowa są w pełni nakierowane na istotę człowieka i jego skażone usposobienie. Zwłaszcza słowa, które pokazują, jak człowiek odrzuca Boga, są wypowiadane w odniesieniu do tego, jak człowiek ucieleśnia szatana i siłę wrogą wobec Boga. Podejmując dzieło sądu, Bóg nie ujawnia natury człowieka w kilku słowach. On obnaża ją, rozprawia się z nią, przycina przez długi czas. Tych metod obnażania, rozprawiania się i przycinania nie mogą zastąpić zwykłe słowa. Tylko prawda, której człowiek wcale nie posiada. Tylko takie metody można nazwać sądem. Tylko poprzez taki sąd człowiek może się podporządkować i w pełni poddać się Bogu. A ponadto może prawdziwie poznać Boga. Dzieło sądu doprowadza do zrozumienia przez człowieka prawdziwego Bożego oblicza i prawdy o własnym buncie. Dzieło sądu pozwala człowiekowi dalece pojąć wolę Bożą, a także poznać cel Bożego dzieła i tajemnice, które są dla człowieka niepojęte. Pozwala mu też rozpoznać i poznać swoją skażoną istotę oraz źródło zepsucia, a także odkryć własną brzydotę. Wszystkie te efekty wywołuje dzieło sądu, bo istota tego dzieła to tak naprawdę odkrywanie prawdy, drogi i życia Bożego przed wszystkimi tymi, którzy w niego wierzą. Ta praca jest dziełem sądu dokonywanym przez Boga. Amen.
Dziękujmy Bogu.
Następnie siostra mówiła dalej. Wyrażając prawdę, by dokonać dzieła osądzania i obmyć ludzkość, Bóg nie wypowiada zaledwie kilku słów. On wyraża wszystkie prawdy, które obmyją i zbawią ludzkość.
Tak.
O tym, jak szatan skaził ludzi, jak Bóg ich zbawia, komu Bóg błogosławi i kogo odrzuca, na kogo czeka zbawienie i królestwo, i tak dalej, i tak dalej. Bóg szczególnie obnaża szatańską naturę człowieka, opierającą się Bogu, a także szatańskie trucizny, jakie w sobie nosimy. W objawieniach i sądzie przez słowa Boga widzimy prawdę o naszym zepsuciu przez szatana. Poznajemy naszą grzeszną naturę opierającą się Bogu. Widzimy, jak głęboko tkwią w nas szatańskie skłonności, a są to arogancja, kłamliwość, zło i pogarda dla prawdy.
Tak.
Na przykład, choć możemy ponosić koszty dla Pana i znosić szykany niewierzących, choć nie wypieramy się Pana i głosimy Ewangelię o Królestwie nawet w więzieniu, gdy zdarzy się nieszczęście, a widoki są marne, obwiniamy o to Boga.
Żałujemy naszego trudu. Zdradzamy Boga i wypieramy się Go. Widzimy, że podjęte wysiłki miały nam zapewnić łaskę, błogosławieństwo i koronę w nagrodę. To jest nieczyste zagranie. Targujemy się z Bogiem i oszukujemy Pana.
Tak.
Wtedy pojmujemy, jak skaził nas szatan oraz że nie czcimy Boga i nie mamy sumienia ani rozumu. Doświadczając Bożego sądu i karcenia, poznajemy sprawiedliwe usposobienie Boga. Zaczynamy Go czcić i nienawidzić siebie. Chcemy porzucić ciało i praktykować prawdę. Zaczyna się obmywanie naszego zepsucia. Zaczynamy przypominać ludzi.
Dziękuję
Dzięki
Dzięki Bogu.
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 Ci, których Boże słowa osądzają od lat, wiedzą w głębi serca, że Boży sąd może naprawdę obmyć i zmienić ludzi, że jest miłością i zbawieniem dla ludzkości.
Amen.
Amen.
Słowa siostry ukazywały praktyczność Bożego dzieła sądu. Bóg wypowiada słowa, by osądzić nasze zepsucie, źródło naszych grzechów, by wskazać nam drogę do zmiany, żeby nas zbawić.
Tak.
Wcześniej, gdy grzeszyłam, prosiłam Pana o wybaczenie, lecz później robiłam to samo, bo nie przyjęłam sądu Bożego w dniach ostatecznych. Znalazłam w końcu drogę do obmycia i wyzbycia się grzechu.
Bogu dzięki.
Bogu dzięki.
Czytałam wiele słów Boga Wszechmogącego i wiele świadectw braci i sióstr. Przekonałam się, że Jego słowa są prawdą i potrafią obmyć i zmienić ludzi. Dostrzegłam w Bogu Wszechmogącym Pana Jezusa, który wrócił, i przyjęłam Jego dzieło w dniach ostatecznych.
Amen. Dziękujmy Bogu.
Teraz wiem, żyłam wyobrażeniem o Panu, który sądzi ludzi z wielkiego białego tronu. Nie wiedziałam, że Bóg już przyszedł w sekrecie, by wyrazić prawdy i rozpocząć dzieło sądu od domu Boga. Prawie przegapiłam zbawienie Boże. To prawda.
To prawda.
Dziękuję Bogu za łaskę, za to, że usłyszałam Jego głos, że wyniósł mnie przed swój tron, gdzie przyjęłam Jego sąd i oczyszczenie. Dzięki Bogu Wszechmogącemu. Amen.
Dziękujmy Bogu.
Bogu dzięki.
Amen.
Dziękujmy
Dziękujmy Bogu.
Dzieło osądzania w dniach ostatecznych zbawia ludzi.
Bogu.